<clears throat> Witamy serdecznie. Sprawdzamy, czy nas słychać, czy nas widać. To się robi bardzo prościutko. Tu się włącza jeden dźwięk. Połączenie doskonałe. Tu się włącza drugi dźwięk. Tu się włącza jeden dźwięk. Wygląda na to, że nas słychać, ale jeszcze nas nie widać. Maciuś się nie podłączył jeszcze. Dawaj, Maciuś. No dobra. Lecimy. Kolejna partia z olimpiady w Siegen. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. <clears throat> Przeciwnik Fischera. To ostatnia olimpiada, w czasie której walczył. <clears throat> Przeciwnik Fischera chyba z Wysp Owczych, nie potrafię tego kraju zdekodować. I V B. Jakieś Wyspy Owcze. W każdym razie Fischer gra białe, a przeciwnik zaryzykował obronę francuską. Fischer najlepiej grał przeciwko francuskiej, hiszpańskiej i sycylijskiej, więc granie francuskiej Karokanem sobie chłopak nie radził. Stary wariant tu proponuję, o, i teraz jest wariant taki, nie wiadomo jeszcze jaki, a teraz jest wariant Szymona Winawera, naszego rodaka, naszego rodaka Szymona Winawera, warszawskiego kupca. E pięć, C pięć. No jeżeli chcemy przepchnąć, to przepychamy, blokujemy centrum, centrum zamknięte, są wzajemne łańcuchy. A trzy i mamy przewagę białymi na czarnej części szachownicy, na, czarno, na czarnych polach. Jak Państwo zobaczą, nieprzypadkowo partia zostanie rozstrzygnięta ze względu na absolutne panowanie na czarnopolowej części szachownicy. Nie bez przyczyny. Lecim dalej. Hetman A pięć. No typowe zagranie, chce wziąć piona, ale tego piona my nie dajemy. Tu niektórzy grywali hetman A cztery albo nawet C cztery, więc blokowali. Hetman A cztery. I tu Fischer zagrał hetman G cztery. Można grać Jak grał młody Niemiec, a obecnie Azer Najdycz. O taki koń, który mówi inaczej. Hetman G cztery. Zaatakował piona. No to wszyscy widzą, że on tego piona zaatakował. I chce go wziąć. I go król obronił. My atakujemy, on broni. Obronił tego piona. I Fischer wycofał. Hetman zrobił swoje. Hetman wraca. B sześć. Obronił piona C dwa. O tego. Gońcem obrona jest nieskuteczna. Ja pokażę dlaczego, ponieważ po goniec D trzy, C cztery i goniec się nie mieści. Skoczek E siedem. Teraz pokażę. O. I goniec się nie mieści. A jak się nie mieści, to nie znaczy, że nie ma dla niego miejsca. Tak się nie mieści bez przyczyny. I Fischer H pięć idzie zagrać H sześć, osłabić czarne pola. Jak zagra, ten mu nie daje. Został jeden pion na czarnym polu. No to idzie wieżą do ataku. Jednocześnie, to trzeba spojrzeć, wieża rentgenem wali w hetmana. Goniec A sześć. To nie wiadomo, czyim osiągnięciem jest wymiana białopolowej gońca. Trzeba to poważnie zastanowić się. Problem natury filozoficznej. Ten goniec nie ma do roboty na F jeden, a ten na A sześć całkiem nieźle, więc chyba jednak dla białych. Korzystne. Skoczek A sześć. No bicie hetmanem takie niespecjalnie dobre. Skoczek wchodzi i Państwo się w ogóle zdziwią, że partia szybko zbliża się do końca. Proszę. Tu zanęcił, jak to się mówi. Zanęcił. Hetman D siedem. Hetman F trzy podwoił. Trzeba to jakoś obronić. Hetman broni teraz, pokażę, bo Maciek też patrzy. Proszę Maciusiu. O. Tu proszę.
I koniś idzie do ataku, ale przez G pięć on nie przejdzie. Trzeba będzie mu zrobić drogę. To robimy drogę G cztery i G pięć, bo tu są dwa piony na czarnych polach, trzeba je zdjąć. Bariera pionowa na czarnych polach, tu w kółko wezmę, to nie ist-, ojej. To nieistotne, bo to nie przykru-. Hetman E osiem, no i to jest takie sobie. I G pięć. Teraz należało królem w krzaki uciekać. On by tutaj zupełnie przyzwoicie sobie radził. Zupełnie przy-, skoczek E siedem. G H, G H. I widzimy, chyba na czerwono zaznaczę. A może na zielono zaznaczę. Proszę, jaka tu jest dziura. Wszystko to są czarne pola. Kombinujemy jak Robert. Kombinujemy jak Robert Fischer. Czas start. Leci zegar. O, Mateusz się pojawił, bardzo się cieszę. No, wieża F sześć. Wieża zajmuje silny punkt jednocześnie skoczkowi. Skoczkowi zwalnia pole, gdzie skoczek będzie rozwijał szeroką działalność publicystyczną. I przegrywający błąd skoczek F pięć i proszę, atakujemy jak Robert Jamesowicz Fischer. Robert Jamesowicz Fischer. No i Fischer huknął. A jeszcze nie huknął, podciągnął konika. I teraz ten konik już grozi. Najlepsze pole. Ale tu jest przeciążony pionek. Tu jest przeciążony pionek.
No to wiadomo, że skoczek huknął. Ta ucieczka jest dobra, ale no to Fischer cofnął się. Przesunął gońca, bo tu widzimy, że Fischer dał wieżę for, gra bez wieży, ale ten też gra bez wieży. Wieża C siedem, D C pięć, koniec C pięć, wieża szachutka, król nie może iść w tamtą stronę. Poszedł w T, w ucho, ucho i jeszcze raz kombinujemy jak Robert Fischer. Kombinujemy jak Robert Fischer. No tak. Wieża E sześć wyczyścił z kompleksów obrony francuskiej. Nie można królem, bo tu hetman wpada na czarne. Nie można pionem, bo hetman wpada na to samo czarne. Dwie ostatnie figury matują. Wieża mu nie przeszkadza. Jeżeli nie ma żadnych pytań, to ja <laughs> dziękuję Państwu.